Na Boże Narodzenie pracowałam na podwójnej zmianie na SORZ. Moi rodzice i siostra powiedzieli mojej 16-letniej córce, że nie ma dla niej miejsca przy stole. Musiała wrócić do domu sama i spędzić święta w pustym mieszkaniu. Nie zrobiłam awantury. Zamiast tego podjęłam działanie. Następnego ranka moi rodzice znaleźli list pod drzwiami i zaczęli krzyczeć. W Wigilię wróciłam do domu około 11:45 wieczorem, ledwo trzymając się na nogach. Robiłam masaż serca mężczyźnie, który upierał się, że jest tylko zmęczony. Był też siny. Taki dyżur. Więc gdy zobaczyłam buty Basi przy drzwiach, pierwszą myślą było, że ktoś krwawi. Potem dostrzegłam jej płaszcz zwisający na oparciu fotela. Torba nocna wciąż zapięta. I ona, zwinięta na kanapie w tej ciasnej, niewygodnej pozycji, jakby nie ufała meblom. Stałam tam, czekając, aż logika nadgoni. Miała być u moich rodziców, na noc, tradycja. Błagała, by pojechać sama. Dopiero co zrobiła prawo jazdy i była z tego dumna. Mój mąż i ja oboje mieliśmy późne zmiany, więc plan miał sens, dopóki nie przestał. Basia? Powiedziałam cicho. Otworzyła oczy natychmiast, jakby wcale nie spała. Hej, dlaczego tu jesteś? Usiadła powoli, wzruszyła ramionami. Powiedzieli, że nie ma miejsca. Zamrugałam. Miejsca gdzie? Przy stole. Głos jej się załamał w połowie. Próbowała to ukryć kolejnym wzruszeniem. Nie wyszło. Powiedzieli, że się mnie nie spodziewali, że jest już za dużo ludzi. Babcia powiedziała, że nie może dostawić krzesła w ostatniej chwili. Wyglądała na zestresowaną, jakby moja obecność dodawała jej problemów. Ale przyjechałaś na czas. Tak, dokładnie na czas. Otworzyła drzwi i wyglądała na zaskoczoną, jakby przyszłam na niewłaściwe święto. Zatrzymała się. Potem dodała, że nie ma też łóżka. To była wymówka awaryjna. Powiedziała, że nie chcą, żebym wracała późno, ale też nie wiedzą, gdzie mnie położyć. Więc wyszłam. Czy ktoś zaproponował, że cię odwiezie? Nie. Patrzyłam na nią. Czy chociaż pozwolili ci zjeść? Kolejne wzruszenie. Stół był pełny. Lila siedziała na moim zwykłym miejscu. Dziadek rozmawiał z nią jak z królową. Nikt na mnie nie spojrzał. Potem babcia powiedziała, w tym roku pełna chata. Ciocia Ewa kiwnęła głową, więc wyszłam. Spojrzała na stół i dodała, zrobiłam sobie grzankę. Odwróciłam się i zobaczyłam to. Pojedyncza kromka na papierowym ręczniku, zimna i lekko wygięta. Obok pół banana. To była jej wigilijna kolacja. Poczułam, jak coś skręca mi się w piersi. Jeszcze nie gniew, tylko to zimne, szkliste uczucie tuż przed pęknięciem. I tak nie byłam głodna, dodała. Nie naprawdę. Wtedy jej oczy zaczęły się wypełniać. Walczyła z tym. Boże, jak próbowała. Spojrzała w górę, mrugała mocno.
Przygryzła wargę, jakby mogła przerzuć emocje. Zrobili tak, jakby moja obecność była natarczywa, wyszeptała. Jakby przyjazd po uzgodnieniu był niegrzeczny. I wtedy zapłakała. Cicho i powoli, jak kran, którego nie da się zakręcić do końca. Miałam przynieść placek, dodała, ale pomyślałam, że i tak mają dość jedzenia. Usiadłam obok niej, objąłem ramieniem. Oparła się bez wahania, jakby dotąd trzymała się prosto z czystej złości. Po chwili otarła nos rękawem. Wiem, że cię nie lubią, powiedziała, ale myślałam... Urwała. Myślałaś, że jesteś tylko dzieckiem, nie częścią tego. Kiwnęła głową. Nie powiedzieli tego złośliwie, dodała. Po prostu, jakby to był praktyczny problem. Jakbym była składanym krzesłem, na które nie ma miejsca. Nie poszłam od razu spać. Siedziałam w kuchni, patrząc na jej torbę, wciąż zapiętą. Spakowała ją tak starannie. Wybrała sweter, który mama mówiła, że lubi. Przyniosła małą puszkę ciastek, które sama upiekła. Otworzyłam lodówkę. Nie było tam nic specjalnego. Nie planowaliśmy awaryjnego Bożego Narodzenia. Po co? Ufaliśmy im. To właśnie nie dawało mi spokoju. Nie zimna grzanka czy brak jedzenia. Nawet nie to, że wracała sama po ciemku. To, że spojrzeli jej w oczy. Tej słodkiej, niezdarnej, odważnej dziewczynie, która przyjechała na czas z ciasteczkami i uśmiechem i powiedzieli jej przy 28 osobach w środku: nie ma dla ciebie miejsca. Nie chodziło o brak przestrzeni. Chodziło o nie dla ciebie. Następnego ranka mąż wrócił do domu. Basia jeszcze spała. Opowiedziałam mu, co się stało. Stał przez długą chwilę, potem powiedział: więc co teraz robimy? Nie odpowiedziałam. Jeszcze nie. Ale już wiedziałam, bo jest odwracanie drugiego policzka, a jest odprawianie 16-letniej dziewczyny, która chciała tylko być włączona. A oni wybrali to drugie. Nie zrobiłam sceny. Zrobiłam to zamiast. 2 tygodnie później moi rodzice dostali list i zaczęli krzyczeć. Nie pamiętam, kiedy pierwszy raz nazwano mnie dziwną. Prawdopodobnie zanim zrozumiałam znaczenie tego słowa. Gdy miałam 6 lat, znalazłam martwego ptaka i zapytałam, czy mogę go rozciąć. Nie po to, by być straszną, po prostu chciałam zrozumieć, jak działa. Mama uderzyła w blat kuchenny i powiedziała: Jezu, Anno, co z tobą nie tak? Moja siostra Ewa wrzasnęła i powiedziała wszystkim, że próbuje zbudować zombie. Dostałam karę za straszenie jej. To ustawiło ton. Kochałam książki o anatomii. Chciałam mikroskop na gwiazdkę. Zadawałam pytania o krążenie krwi przy kolacji. W szkole byłam tą, która naprawdę podnosiła rękę. W mojej rodzinie to wystarczyło, by nazwać cię chwalipiętą. Nikt inny nie poszedł na studia. Większość nie skończyła szkoły średniej za pierwszym razem. Byłam jedyną, która uczyła się podczas reklam. Albo w ogóle.
Gdy miałam 12 lat, tata zaczął żartować, pół żartem, że nie jestem naprawdę jego. Za mądra, by być moją, mówił. Potem się śmiał. Raz podsłuchałam, jak kłóci się z mamą, gdy myśleli, że śpię. Zapytał, czy kiedykolwiek go zdradziła. Powiedział, że zawsze się zastanawiał, bo nie wyglądam jak nikt z rodziny. Nie spałam dużo tej nocy. Nigdy o to nie zapytałam. Wciąż nie. W liceum Ewa udoskonaliła swoją rolę złotej córeczki. Była głośna, lubiana, średnia w szkole, ale genialna w zamienianiu każdej porażki w anegdotę. Ludzie ją kochali. Umiała płakać na zawołanie i upewniała się, że wszyscy wiedzą, jak opiekuje się mną, biedną, niezdarną, która nie umie żartować. Nazywała mnie doktorem dziwakiem, przy ludziach. Gdy naprawdę zostałam lekarzem, ulepszyła to na doktora Forsiastego. Więc postęp? Gdy dostałam stypendium pełne, moi rodzice byli dziwnie cisi. Żadnego świętowania, żadnego uścisku. Mama zapytała, kogo myślę poślubić, bo faceci nie lubią kobiet, które udają mądrzejsze. Powiedziałam, że może wyjdę za siebie. Nie zaśmiała się. Nie dali mi ani grosza. Kelnerowałam przez studia medyczne. Brałam zmiany, których nikt nie chciał. Wracałam z bolącymi stopami i wypaleniem w kościach. Tymczasem moja rodzina myślała, że żyję marzeniem. Nie odwiedzili mnie ani razu. Lata później, po drugiej rezydenturze, dostałam pierwszą stałą pracę, która sprawiła, że poczułam, iż może nie tonę. Mój mąż i ja spotkaliśmy się na nocnej zmianie. Bardzo romantycznie, jeśli uważasz wspólną wyczerpanie za romantyczne. I w końcu przenieśliśmy się tam, gdzie mogliśmy sobie pozwolić na więcej niż makaron instant. I wtedy zaczęły się telefony. Możesz pomóc z rachunkiem za prąd? Możesz podpisać umowę najmu? Możesz pogadać z kolegą lekarzem o guzie na plecach wujka Piotra? Robiłam, co mogłam, większość bez wahania. Gdy rodzice zbliżali się do emerytury, za wcześnie i bez oszczędności, wkroczyłam. Nigdy nie mieli własnego domu, zawsze wynajmowali. Zły kredyt, pech, cokolwiek była wymówka roku. Więc kupiłam skromny dwupokojowy dom i wręczyłam im klucze. Powiedziałam, że to prezent, że zajmę się hipoteką. Dom jest na moje nazwisko. Ale mieszkają tam jak u siebie, bez czynszu. Rachunki? Pokryte częściej niż nie. Sprawy medyczne? Mam dostęp do ubezpieczenia, tak. Nigdy nie odmówiłam. Aż do niedawna. Kilka miesięcy temu zadzwoniła Ewa. Lila, jej córka, ta, która nie może zrobić nic złego, została przyjęta na prestiżowy letni obóz naukowy.
Ma twój mózg, powiedziała Ewa, jakby to był komplement. To może zmienić jej życie. Zapytałam ile. 1200, odparła. Ale warto. A ty, ze wszystkich ludzi. Tu przestałam słuchać. Basia nigdy nie pojechała na taki obóz. Nie dlatego, że nie mogła. Po prostu nigdy nie prosiła. Jest praktyczna, rozważna. Nie marzyłaby o żądaniu takich pieniędzy ode mnie. Chociaż mogła. Powiedziałam Ewie nie. Grzecznie, ale stanowczo. Powiedziałam, że już pokrywam hipotekę rodziców, rachunki medyczne i awaryjne, że może złożyć wniosek o pomoc finansową lub plan spłat. Jej ton zmienił się szybko. Wow, musi być miło mieć wszystko i wciąż być taką sknerą. To twoja siostrzenica. Jesteś po prostu zazdrosna, bo Lila naprawdę gdzieś dojdzie. To ostatnie było zabawne. Albo byłoby. Gdybym nie usłyszała, jak mama mruczy coś podobnego tydzień później, gdy myślała, że nie słyszę. Najwyraźniej wstrzymywałam Lilę, tak jak zawsze wstrzymywałam Ewę, będąc tą mądrą, która sprawia, że inni wyglądają źle. Wiesz, przez samo istnienie. Nie walczyłam, nie wyjaśniałam, nie usprawiedliwiałam. Po prostu powiedziałam nie i mówiłam poważnie. To było 3 tygodnie przed Bożym Narodzeniem. Basia cieszyła się na wigilijną kolację. Powiedziała, że czuje się dorosła, zaufana, by pojechać sama. Spakowała torbę nocną i nawet owinęła małe prezenty dla młodszych kuzynów. Powiedziałam, że zobaczymy się rano i przypomniałam, by napisała, gdy dojedzie. Zrobiła to. Wszystko wydawało się w porządku. Godziny później weszłam do domu i odkryłam, że porządek najwyraźniej odwołano. Basia spojrzała z kanapy z drżącym uśmiechem, który mówił: proszę, udawaj, że to nie katastrofa. Powiedziała mi najmniejszym głosem, że babcia mruknęła o braku miejsca przy stole czy gdziekolwiek, choć policzyła 28 krzeseł w użyciu. Zadanie matematyczne z jedną zmienną. Nią. Słuchałam. Pozwoliłam, by jej wyjaśnienie odbiło się po pokoju jak upuszczona walizka. Potem objęłam ją ramionami i pozwoliłam, by cisza mówiła. Zasnęła wciąż w swetrze, który wybrała, by ich zaimponować. Gdy dom wreszcie ucichł, siedziałam sama w kuchni, wpatrując się w miejsce, gdzie powinna być jej wigilijna kolacja. Odtwarzałam każdy spłatę hipoteki, każdy rachunek, każde tylko ten raz Anno, które stało się na zawsze. Nie zabrakło im miejsca, zabrakło wdzięczności i użyli mojej córki, by wysłać wiadomość. To był moment, gdy przełącznik przeskoczył. Żadnych więcej wyjaśnień, żadnych grzecznych negocjacji. Nawet nie decydowałam, czy działać, tylko jak szybko. Nie rozmawialiśmy dużo w drodze. Mój mąż siedział obok w milczeniu, ręka lekko na moim kolanie, jak uziemienie.
Niepocieszające dokładnie. Po prostu solidne, obecne. To wystarczyło. Poranek po Bożym Narodzeniu zawsze ma ten dziwny, rozmyty spokój, jakby świat wciąż kacował po cukrze i papierach do pakowania. Miałam nadzieję, że dom będzie pusty. Nie był. Wciąż stały dwa dodatkowe auta na podjeździe. Jedno rozpoznałam jako Ewy. Drugie pewnie należało do kuzyna, który został na resztki. Wysiedliśmy. Trzymałam kopertę mocno. Nie spałam. Zmiana. Scena z Basią. Zimny talerz na blacie, wciąż nieposprzątany. Wszystko brzęczało z tyłu głowy jak przepalony bezpiecznik. Zadzwoniłam. Czekałam. Nikt nie przyszedł. Zadzwoniłam znów. Zapukałam. Nic. Zostawmy to, powiedział mąż delikatnie. Stałam chwilę dłużej, potem kiwnęłam głową. Wróciliśmy do auta. Wsunęłam kopertę ostrożnie w framugę drzwi, by nie odleciała. Otwierałam drzwi kierowcy, gdy usłyszałam skrzypnięcie siatki, kroki w kapciach. Odwróciłam się. Mama wyszła, owinięta w jeden z tych puchatych szlafroków, które nosiła w święta. Te, którymi chwaliła się, że kupiła za 90% taniej. Schyliła się, podniosła kopertę, otworzyła i zaczęła czytać. Jej twarz zbladła, potem pobladła, potem wrzasnęła. Janie! Głos załamał się jak pęknięty drut. Janie, wyjdź tu! Ona nas wyrzuca! Tata pojawił się w drzwiach w ubraniach z wczoraj. Co do diabła! Ewa za nim, wciąż w piżamie świątecznej, ściskając kubek, jakby myślała, że to będzie przytulny poranek. Co się dzieje? Mama odwróciła się i wskazała podjazd, jakby byłam bezpańskim psem, który nasikał na jej werandę. Ty niewdzięczna mała. Wsiedliśmy do auta i odjechaliśmy, zanim złapałam całe zdanie. Nie miało znaczenia. Znałam hity. Gdy dojechaliśmy do domu, mój telefon już brzęczał. Zignorowałam. Potem znów. I znów. Szósty raz odebrałam. Jak śmiesz! Wrzasnęła mama. Bez dzień dobry, bez pauzy, nawet bez udawanej troski o Basię. Zwariowałaś. Odsunęłam telefon od ucha. Wciąż słyszałam tatę wrzeszczącego w tle. Jeśli to zrobisz, nie jesteś naszą córką, ryknął. Nie zapytali dlaczego. Nie zapytali, co się stało. Nawet nie wspomnieli o Basie. Ani razu. Rozłączyłam się. Dzwonili dalej. Ewa zaczęła pisać SMS-y. Jeden mówił, to zrujnuje twoją reputację. Pomyśl o karierze. Och, kochanie, moi pacjenci nie dbają, gdzie mieszkają moi rodzice. Wieczorem telefon wyglądał jak po zerwaniu. 32 nieodebrane połączenia, 14 wiadomości, 3 poczty głosowe. Jeden kuzyn nawet napisał, nie moja sprawa, ale to ekstremalne. Masz tylko jedną mamę. Nie odpowiedziałam nikomu. Następnego ranka ktoś zapukał. Spojrzałam przez wizjer. Oczywiście mama. Stała na werandzie w tym samym puchatym szlafroku, trzymając list eksmisyjny.
Teraz pomięty i wilgotny, jakby ściskała go 2 godziny. Otworzyłam drzwi, ale nie zaprosiłam do środka. Nie czekała. Naprawdę to robisz? Syknęła. Po wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy. Pozwoliłam, by to zawisło. Potem powiedziałam cicho. Masz na myśli dom, który dla was kupiłam, rachunki, które płaciłam, ubezpieczenie zdrowotne, które załatwiłam, bo wasze nie pokrywało leków na ciśnienie? Skrzywiła się. Na milisekundę. Potem wyprostowała się. Oczy ostre. Wychowaliśmy cię. Daliśmy ci wszystko. Nawet nie pozwoliliście mojej córce zjeść kolacji, powiedziałam. To ją zatrzymało. Krótko, ale szybko się otrząsnęła. Nie dramatyzuj. Nie mieliśmy dość krzeseł. Było 28 osób, odparłam. Nawet sąsiad. Usta zacisnęły się mocno. Nie wysłałam tego listu, by być okrutną, dodałam. Ale jeśli myślicie, że możecie traktować Basię jak coś jednorazowego... Och, na litość boską, warknęła nagle ożywiona. Przestań udawać, że jesteśmy potworami. To ty rozrywasz rodzinę przez nieporozumienie i grozisz własnym rodzicom? Podniosła list jak dowód w procesie. Potem, i przysięgam, że to wyglądało jak teatr, podarła go na pół. Stała i rozdarła na środku, jakby to unieważniło proces prawny. Proszę, powiedziała. Załatwione. Teraz, jeśli chcesz, byśmy ci wybaczyli, zapłać za obóz naukowy Lili i skończ tę śmieszną histerię. Uśmiechnęła się, jakby właśnie rozwiązała wszystko. Nie powiedziałam nic, bo to był moment, gdy zrozumiałam. Nie brali mnie poważnie, ani przez sekundę. Nie gdy byłam dzieckiem, nie gdy zostałam lekarzem. Nawet teraz. Dla nich wciąż byłam tą niezdarną, obsesyjną na punkcie nauki dziewczyną, która powinna być wdzięczna za okruchy i trzymać się swojego miejsca. Dziewczyną, której zazdrościli, ale nigdy naprawdę nie szanowali. Myśleli, że nie pociągnę, ale się mylili. Więc pozwoliłam mamie odejść z werandy, mrucząc do siebie jak bohaterka tragicznej sztuki. I zamknęłam drzwi. Cicho, spokojnie, ale w głowie już planowałam następny krok. Mama podarła list eksmisyjny jak ulotkę o czyszczeniu rynien, prosto przede mną. Zaraz po oskarżeniu mnie o egoizm, brak miłości i niestabilność emocjonalną. Potem miała czelność uśmiechnąć się i powiedzieć: zapłać za obóz naukowy Lili, a wybaczymy ci. Powiedziała: wybaczymy ci. Jakby oni byli ofiarami. Jakby odprawienie mojej córki w Wigilię było jakąś gafą zamiast okrucieństwem. Dwa poranki później spotkałam się z prawnikiem. Wyłożyłam wszystko. Dom na moje nazwisko, hipoteka, którą płaciłam 7 lat, rachunki, plan dentystyczny, ciche poświęcenia. Nie mrugnął.
Zakładam, że chcesz formalnej eksmisji, powiedział, jakby mówił o pogodzie. Kiwnęłam głową. Zawiadomienie wyszło w tym samym tygodniu. 60 dni. Legalne. Pieczątka. Podpis wymagany. I tym razem nie mogli go podrzeć i udawać, że nie istnieje. Wciąż płaciłam hipotekę, nie zamierzałam psuć kredytu dla oświadczenia. Ale wszystko inne zniknęło. Rachunki, kablówka, zwrot medyczny. Dostali przyspieszony kurs, jak wygląda brak wsparcia. 2 tygodnie później ktoś zapukał. To była ciocia Helena. Dobra ciocia, albo tak myślałam. Miała puszkę ciastek i wyćwiczony wyraz troski. Anno, powiedziała, chcę tylko porozmawiać. Wpuściłam ją. Już wiedziałam, po co przyszła. Usiadłyśmy w kuchni, nalałam herbaty. Żadna nie tknęła. To po prostu nie brzmi jak ty, zaczęła. Oto to. Wyrzucanie rodziców przez nieporozumienie? Dodała delikatnie. Zaśmiałam się raz. Niemiło. Opowiedziałam o domu, rachunkach, zdradzie wigilijnej, jak rodzice znaleźli miejsce dla 28 osób, w tym sąsiada i dwóch kuzynów, z którymi nie rozmawiałam dekadę, ale nie dla własnej wnuczki. Ciocia Helena pobladła. Nie wiedziałam, powiedziała. Nie powiedzieli ci, poprawiłam. Odeszła jak ktoś, kto nie może wyprzeć usłyszanego. 3 dni później dostałam SMS. Wcześniej nie rozumiałam. Teraz tak. Tydzień przed terminem zadzwonił prawnik. Nie ruszyli się. W ogóle, powiedział. Więc kontynuujemy, odparłam. Wystawiłam dom tego samego dnia. Ustawiłam uczciwą cenę, niewysoką. Nie próbowałam wycisnąć wartości. Chciałam tylko skończyć. Kupiec złożył ofertę szybko. Rodziny kochają te okolice. Chcieli pusty. Posiadanie wolne wymagane, przypomniał agent. Notuję, powiedziałam. Nie pojechałam w dzień, gdy ich usuwano. Nowi własnici załatwili to rozprawne kanale. Słyszałam, że nie było ładnie, ale co przyszło potem, nie było lepsze. Ewa ich wzięła. Oczywiście. Moja siostra zawsze lubiła udawać lepszą córkę. Dawała wywiady kuzynom jak na trasie prasowej. Porzuca ich, mówiła. Wszystko przez jedną świąteczną wpadkę. 3 tygodnie później była pod moimi drzwiami, oczy zaczerwienione, włosy w splątanym koku. Nie dam rady, powiedziała bez dzień dobry. Kłócą się bez przerwy. Mama uważa, że salon za mały. Tata mówi, że moje dzieci hałaśliwe. Odmawiają dzielenia łazienki. Wariuję. Potrzebują wynajmu, dodała. Mogłabyś pomóc chociaż z kaucją. Nie, Ewo. Patrzyłaś, jak ją odprawiają w Wigilię i tylko stałaś. To był twój wybór, to mój. Zamrugała, potem odwróciła się i odeszła. Tydzień później ich wyrzuciła. Wylądowali w wynajmie, którym nikt by się nie chwalił. 2 pokoje, jeden grzejnik. Schodek wejściowy przechylony jak wzruszenie. Emerytura ledwo pokrywała czynsz i jedzenie. Zniknęły wakacje, kolacje, rejs, na który patrzyli na rocznicę.
Próbowali ściągnąć współczucie od dalszej rodziny. Twierdzili, że odcięłam ich bez ostrzeżenia, że jestem niestabilna, że zawsze byłam zimna. Ale wtedy cicho porozmawiałam z wujkami i kuzynami. Wysłałam kopię rachunków, które płaciłam. Przesłałam list eksmisyjny z datą i certyfikatem. Jeden kuzyn odpisał tylko wow, inny wysłał kciuk w górę. Rodzina nie spieszyła się z ratunkiem, a ja też nie. 2 miesiące później Basia i ja siedziałyśmy na werandzie, popijając mrożoną herbatę. Bez planów, bez przedstawienia. Po prostu cichy popołudnie. Nie tęsknię za nimi, wiesz, powiedziała. Ja też nie. Telefon zabrzęczał. Nieznany numer. Otworzyłam odruchowo. Mam nadzieję, że jesteś dumna z tego, co zrobiłaś. Skasowałam. Bez pauzy, bez oddechu. Pewnie znów napiszą, powiedziała Basia niedbale. Zawsze piszą, odparłam. Ale już nie są moim problemem. I nie byli. Powiedzieli, że nie ma miejsca dla Basi przy stole. Teraz nie ma miejsca w naszym życiu na okrucieństwo, kontrolę czy manipulację. Szybko do przodu 2 lata. Wciąż w tym rozpadającym się wynajmie. Wciąż obwiniają wszystkich poza sobą. Basia kwitnie, studiuje co kocha, a pieniądze ze sprzedaży domu pokryły więcej niż czesne. Kupiły jej spokój. A mnie? Trochę zamknięcia. Nie odbieram ich telefonów, nie wysyłam pieniędzy, nie tracę snu. Ochroniłam córkę. Wybrałam ją. W końcu. Ale powiedz mi, czy przesadziłam, czy tylko dość daleko. Daj znać w komentarzach. A jeśli chcesz więcej takich historii, nie zapomnij subskrybować i kliknąć dzwoneczek.